Anta, producent wielofunkcyjnego głośnika karaoke SPK 5003.
Sponsorem programu jest firma Budmat, producent blachodachówki modułowej Wenecja.
No chcielibyśmy więcej takich kibicek driftu, jak najbardziej. <laughs> W międzyczasie, kiedy obserwujemy panią, też obserwowaliśmy, kiedy HDS, czyli ten taki wóz, który jest w stanie podnieść driftowozy, zapakować na pakę.
O, właśnie mamy ten obrazek.
O właśnie, zwoził Pawła Borkowskiego. Paweł pozdrawia publiczność. Był tutaj na takim...
Nie wiem, czy nie tą panią przypadkiem.
Możliwe. Był tutaj na takim wielkim telebimie i naprawdę cała ta główna trybuna biła brawo Pawłowi Borkowskiemu, bo pokazał kawał cudownego driftu. Przypomnę, że to zwycięzca z wczoraj. No a dziś był w top 4 i przejechał z Piotrem Więckiem aż 4 przejazdy.
Bardzo pechowo skończyły się dla niego te zawody, niestety.
No tak się skończyły, ale cóż, no to jest jakby część motorsportu, jakby jesteśmy przekonani, że tak właśnie może być. A teraz Dawid Karkosik jakżeż dziwną drogą wyjeżdża na start.
Zapomniał, że jedzie w finale. No tak, mamy tylko finał.
Nie, no ja myślę, że nie zapomniał, ale przez to całe zamieszanie musimy się teraz oczywiście spieszyć. Mieliśmy powtórkę obu przejazdów w top 4. Nie będziemy mieli niestety, no tak, no to jest ta informacja, którą musimy podać, ale którą już Państwo właściwie znają. No nie będziemy mieć finału B. James Dean automatycznie zajmuje trzecie miejsce w ósmej rundzie Drift Masters Grand Prix.
Czyli Budmat, cały Budmat stoi na podium.
Cały Budmat na podium, wielkie święto Budmatu, Budmat Auto Drift Team w Rydze. To nie ulega wątpliwości. Paweł Borkowski był jedynym, który mógł pokrzyżować plany, ale tego nie zrobił, choć walczył, walczył naprawdę no, do samego końca i walczył ze wszystkich sił i chociażby ten obrazek, ten jego rozbity samochód mówi wiele. Miejmy nadzieję, że ten wóz nie jest aż tak bardzo rozbity, ale nie było absolutnie sensu ryzykować wyjazdu teraz do tej rywalizacji o trzecie miejsce, bo trzeba go po prostu bardzo dokładnie sprawdzić, żeby cokolwiek tam, a jest tam parę elementów uszkodzonych, no podczas jazdy 130 pomiędzy drugą a trzecią zoną, żeby coś tam się wydarzyło, wtedy można naprawdę zrobić poważne szkody, zarówno jeżeli chodzi o silnik, jak i zawieszenie, jak i inne elementy. Jest to po prostu niebezpieczne, więc spokojnie trzeba będzie ten samochód rozebrać i sobie przejrzeć.
10 sekund jeszcze musimy poczekać na rywala Jamesa Deana. Takie są zapisy regulaminu, więc musi się w ciągu 2 minut pojawić zawsze na starcie.
No tak, ale to jest...
Taki jest regulamin, więc James Dean stoi i czeka na Pawła Borkowskiego.
No ale Dawid przecież przejeżdżał koło nas.
Dawid pojechał.
A nie, mówisz, aha, bo rozumiem, dobra, a przepraszam.
Mówimy o walce o miejsce trzecie.
No tak, zupełnie, czekaj, zamyśliłem się, wiem, o co ci chodzi. No nie pojawi się Paweł Borkowski, to nie ulega najmniejszej wątpliwości, James Dean.
Smuci nas ta sytuacja bardzo, bo
No tak, ale to już nie rozdzierajmy szat, doskonale wiemy, o co chodzi i tak naprawdę, no Boże, no cieszmy się tym, co się wydarzyło, no bo to był fenomenalny przejazd.
cieszymy się, ale mogliśmy się cieszyć dłużej tymi przejazdami.
Tak.
Właśnie o to chodzi.
To był fenomenalny przejazd, który...
Pawłowi życzymy, aby poskładał auto na Gdański. Niech tam poodbiera to, co mu dziś zabrano tutaj.
Co sam sobie zabrał, no, co los mu zabrał, ale wiesz, no jeżeli jedziesz taką parę, jeżeli wiesz, że no nie wygrasz, jeżeli nie zaryzykujesz na maksa, a ryzykowałeś już wcześniej 4 razy tak naprawdę, Czy trzy razy, no to ryzykujesz po raz czwarty i tym razem akurat się nie udało, ale gdybyś tego nie zrobił, od razu byś się tak naprawdę spisał na straty i mógłbyś ustawić się od razu na starcie wyścigu pocieszenia, czyli w finale B.
Co sam sobie zabrał. No tak, co los mu zabrał, to niech on... Zdecydowanie tak jest.
A jako że nie chciał tego zrobić Paweł Borkowski, no to się stało, co się stało. No to jest to, o czym wspominaliśmy. To odbicie od krawężnika, wtedy samochód skacze do góry i nie ma już kontroli nad nim. Tutaj jeszcze o tyle pechowo, że potem ponownie na torze spin i uderzenie w betonowy, ten twardy separator, bo tutaj też w niektórych miejscach są te miękkie, ale tam gdzie trzeba, gdzie jest to konieczne, są betonowe separatory. Szaleje teraz James Dean. Pokazuje już, co ta jego fura potrafi. Te opony i tak już idą do wyrzucenia, więc może je spalić.
Jest szalony.
Może je spalić i to właśnie uczynił. Nawet nie musiał ich zmieniać, bo wiedział dokładnie, że z Pawłem Borkowskim nie wystartuje. Jeszcze raz powtarzamy, Paweł Borkowski, czwarte miejsce dziś, James Dean, miejsce trzecie, zobaczymy go jeszcze na podium. A o zwycięstwo powalczą Dawid Karkosik i Piotr Więcek, a więc wielcy koledzy, przyjaciele, wielcy rywale, ale tylko wtedy, kiedy dane im jest, czy muszą ze sobą pojechać w parze podczas zawodów, bo mnóstwo czasu też spędzają, chociażby w Ciechanowie, jeżdżąc w parze.
Jazda w parze.
A to przecież jest nasz człowiek. A skąd on się tutaj wziął? <laughs> To jest Gargamel, proszę państwa.
Rurku. <laughs> Pan Gargamel, proszę państwa.
To jest Gargamel, który czyści stół. No, jak wiadomo, no, <laughs> czyszczenie stołu jest rzeczą niezwykle istotną. <laughs> I akurat mieli państwo okazję zobaczyć troszeczkę kuchni, troszeczkę naszej kuchni.
No, chodzi o to, żeby Wojciech Zawioła musi mieć czyste studio, a musicie państwo wiedzieć, że studio jest tuż przy torze i faktycznie elementy wydobywające się spod opon, czy też z wydechów skądkolwiek z toru, bardzo brudzą ten stół i bardzo dziękuję panu Gargamelowi za to, że tak dba o te
To jest człowiek wielu talentów.
M-sportowe meble.
Człowiek wielu talentów, przesympatyczny kolega, bardzo uczynny też, jak widzimy. No, chcielibyśmy skupić się w tym momencie na komentarzu finału, ale z nie do końca dla nas jasnych powodów.
Ja się zastanawiam cały czas, czy my jesteśmy na antenie w ogóle, <laughs> nie wiem, bo niech tam ktoś potwierdzi, że jesteśmy na antenie, bądź nie.
<laughs> Zakładam, że tak. Z nie do końca dla nas jasnych względów cały czas czekamy na ten finał A. Widzimy na razie Marcina, który również tak samo jak my czeka na Dawida i Piotra.
Widać,
Widzieliśmy, że Dawid na pewno na tym starcie musi być, bo przejeżdżał tutaj koło nas. Nietypowo zupełnie wyjeżdżał, dlatego że przejeżdżał pod tym telebimem, a więc nie zajeżdżał jak zwykle tak od tyłu. Tamta trasa jest zdecydowanie dłuższa, zresztą wiesz, bo dzisiaj nią jechałeś.
W lesie.
I na szczęście miałem samochód, bo pieszo szłoby się paręnaście albo 10 nawet dobrych minut.
No właśnie, tak, no bo to jest tor wyścigowy. Bikernieku Trasę. Taki tor, który po części znajduje się na otwartym terenie, a po części wiedzie przez las. Oczywiście wszystko wyasfaltowane.
No i jest zlokalizowany prawie że w centrum miasta tak naprawdę.
No, nie jechaliśmy tutaj długo.
No nie tyle co do Rygi z Warszawy.
Nie, tam się jedzie długo. Akurat tego nie mamy się powodu wstydzić. System dróg jest w Polsce o wiele bardziej doskonały niż na Litwie czy Łotwie. Ale nie o tym teraz.
Tak jest.
Teraz o finale. Dawid Karkosik kontra Piotr Więcek.
Niechże ruszą te dwa Nissany, złoty i różowy, czy też fioletowy, zwał jak zwał, ważne, że wiemy dokładnie, wiemy, że to kolor landryny.
Landrynkowy.
Piotrek z przodu, Dawid za nim, już dopadają do pierwszej zewnętrznej zony, jest druga, jest szybka przekładka. Dawid próbuje atakować Piotra coraz bliżej do niego podjeżdżając, ale Piotrek potrafi sobie zbudować dystans na tyle, żeby czuć się w miarę bezpiecznie, no bo też ten przejazd nie daje mu stuprocentowej gwarancji na to, że może myśleć o tym, że stanie na najwyższym miejscu podium.
O, ale tutaj się dzieje, ale tutaj się dzieje, aż realizator czasami nie nadąża za tym wszystkim, co tu się wyprawia.
Czekamy na...
Tutaj trzeba pokazywać powtórkę tego, co widzieliśmy.
I różne takie.
Dawid Karkosik, Piotr Więcek. To jeden z tych przejazdów, które ostatnio widzieliśmy, czyli nie widzimy różnicy pomiędzy jazdą jednego i drugiego. Jeden i drugi robi dokładnie to, co należy na torze. Proszę, jak blisko Dawid Karkosik. To oczywiście jeszcze troszkę można bliżej, ale jeśli jest już ten dojazd na odległość, na dystans metra, wtedy już jest piekielnie ciężko zrobić kolejną przekładkę, nie ryzykując tego, że ten, który jedzie z przodu, po prostu zahaczy przy przekładce o nasz przód. No tutaj naprawdę trzeba mieć niebywałe wyczucie, niebywałe też zaufanie do tego, który jedzie z przodu, ale ci dwaj znają się jak łyse konie, no i tak też wygląda ich jazda. Tak też mijają linię mety, a my za chwileczkę zobaczymy, co o tym wszystkim sądzą sędziowie. Dwóch Holendrów i Polak, jak zwykle, nie mogą zdecydować.
Sporo kibiców w Rydze dziś, sporo kibiców wczoraj.
Dużo, jeszcze więcej dziś niż wczoraj. Jest troszkę lepsza pogoda, jest cieplej. Wczoraj oczywiście nie było dramatu.
Ale trybuny w Polsce też ładniejsze niż w Rydze, musimy przyznać.
To tak, to tak, to tak.
Tutaj widać, że Związek Radziecki jeszcze nie z każdej części miasta wyjechał. Ale ważne, że tor dla zawodników jest dobrze przygotowany.
No wiesz, no jeżeli chodzi o motorsport, to nie wszystkie miejsca są aż tak doskonale dofinansowane, jak jakieś te najsłynniejsze tory na świecie.
Choćby w Płocku.
O, w Płocku będzie coraz lepiej.
Moto Arena w Toruniu to też cudowna arena zarówno dla zawodów żużlowych, dzisiaj się o tym pewnie wielu przekona, jak i driftowych.
Piotr Więcek wygrywa tę rywalizację 19-11, tak jak powiedział przed momentem Sergiusz.
19-11 dla Więcka.
No i być może Piotrek stanie dziś na najwyższym miejscu podium. Wczoraj miejsce trzecie, dziś miejsce trzecie ma James Dean. Dwaj panowie w swoich Nissanach czekają teraz na zielone światło.
Ależ teraz będzie atak.
Jeszcze obowiązkowy spacer hostess z tablicami informującymi o tym, kto w którym aucie siedzi i jaki etap zawodów jest przed nami.
I słońce nam jeszcze <laughs> wychodzi na ten ostatni. Kto wie, może nie ostatni, ale na razie można przypuszczać, że to ostatni.
Na ostatnią rywalizację, bieg może nie ostatni, ale rywalizacja na pewno.
To na pewno.
Czekamy.
Zaraz ruszą. I już ruszyli.
Dawid Karkosik z przewagą, nie, Piotr Więcek z przewagą, Dawid Karkosik z przodu. To miałem dosłownie na myśli, zaczynając ten wątek. Dawid już tańczy w zonach, Piotrek trochę ciaśniej, ale jest blisko, ale był bliziutko, niemalże musiał ratować się chyba przed wjechaniem w Dawida Karkosika i przed być może nawet zespinowaniem w tym biegu. Troszkę się Piotrek Więcek tutaj przy wyjściu z tej drugiej zony i wejściu na trzecią mocno się Piotr rozpędził.
Ale wiesz, co się stało? Dawid zrobił <clears throat> rzecz, której Piotr się nie spodziewał. Ewidentnie za chwileczkę to zobaczymy. Ja nie wiem, czy to zostanie potraktowane jako błąd, ale na pewno Dawid nie pojechał takim torem, jakiego spodziewał się Piotr. I stąd wynikał ten problem Piotra.
Zobaczmy.
Właśnie. O, zobacz, co tutaj się dzieje. Nie, to jeszcze nie to. O.
A no, bardzo możliwe, że tutaj Dawid
No właśnie. No właśnie.
się nie popisał.
I chyba Piotr jest zwycięzcą, ale czekajmy jeszcze na to, co rzekną sędziowie. Jest już cała trójka, państwo jeszcze i my oglądamy powtórki na monitorach, natomiast cała trójka łącznie z Jamesem Deanem są już z powrotem przed trybuną główną. Budmat tak czy owak się cieszy, Maciek Polody ściska Dawida Karkosika i Piotra Więcka, a my czekamy jeszcze na potwierdzenie od sędziów.
Dołącza do nich James.
Tak jest, jest błąd zerowy Dawida Karkosika.
Tak jest, czyli to był błąd zerowy. A to znaczy, że zwycięzcą ósmej rundy Drift Masters Grand Prix rozgrywanej w Rydze jest właśnie Piotr Więcek.
Piotr Więcek!
Budmat Auto Drift Team dziś zdominowało całe podium. Więcek, Karkosik, Dean.
Uciekamy na krótką przerwę, wracamy po niej, zostańcie z nami. Pokażemy oczywiście dekoracje i podsumujemy dzisiejsze zawody.
Sponsorem programu jest firma Budmat, producent blachodachówki modułowej Wenecja.
Sponsorem programu był Epos, dystrybutor limitowanej edycji zegarków Drift Masters GP.